Witam, z tej strony Maciek z kanału Dobre Rzuty i zapraszam na unboxing i recenzję produktu około er pe gowego, jakim jest Fantasy World Creator. Jest to, jak widać, wielkie pudło zawierające w sobie całą masę modularnych pól, z których będziemy mogli składać sobie plansze do gry, do sesji, przede wszystkim do systemów, które kładą duży nacisk na taktyczną walkę, czyli wykorzystanie pola walki, wykorzystanie pól i bawienie się figurkami, takie jak na przykład Dungeons and Dragons. Jak widzimy, pudełko jest bardzo wielkie, z drobną ilustracją, całe przypominające kamień. Zobaczmy, co jest w środku. Otwiera się dosyć ciężko, jak to tego typu wielkie pudełka, także z góry przepraszam, że to chwilę powalczę z tym. Ok, otwieramy pudło. Od razu widać, że jest wypchane po brzegi. Także super robi to wrażenie. Pudło nie tylko jest wielkie, ale też bardzo ciężkie, bo rzeczywiście ilość tektury, która tutaj jest zapakowana, jest kolosalna. Pierwszą rzecz, którą chciałem pokazać, to troszeczkę zasłaniając jest, a poza tym kod jest już zużyty, do gry jest dołączana dostęp do aplikacji. Do aplikacji, do której jest dostęp w tym momencie tak na dobrą sprawę tylko przez przeglądarkę z poziomu komputera. Na Androida czy, czy iPhone jeszcze chyba nie działa. Na Androida na pewno nie działa, bo nie udało mi się niestety uruchomić. Ale jest aplikacja z poziomu przeglądarki na komputerze osobistym. Można składać sobie lochy używając wszystkich tych pól, tak żeby, żeby zaprojektować coś, nim rozpoczniemy naszą przygodę. Nim będziemy oglądać pola, to kilka rzeczy, które chciałem pokazać. Tutaj mamy taką woreczek strunowy, pełny yy, podpórek, tak? Czyli podstawek, plastikowych, przezroczystych podstawek, trochę różniących się od takich czarnych, które najczęściej są widoczne u nas. Yy, taką podstaweczkę jedną odłożymy. Podstawki są po to, że do tego zestawu, jak widać, jest dołączone od groma kart, kart, które są ilustrowane potworami. Cały zestaw w ogóle jest monochromatyczny, więc wszystkie te rysunki również są czarno-białe. Czarno-białe lub niektóre są trochę bardziej sepia, trochę mniej sepia, trochę bardziej tło kamienne, ale raczej jest to czerń plus biel. Potwory, które są tutaj ilustrowane, to są potwory, które znamy z bestiariusza do Dungeons and Dragons. I to te karty, które teraz pokazuję, to są akurat większe stwory, więc tutaj znajdziemy na przykład dwugłowego Ettina, Jakieś nieumarłego Ettina czyżby, możliwe, że Ankheg, czyli całą masę potworów, plus oczywiście dwie karty czyste, gdybyśmy chcieli coś swojego wprowadzić. Warto zaznaczyć, że wszystkie karty, które są w tym dodatku, są suchościeralne, można po nich spokojnie mazać i ścierać. Poza tymi kartami jest całkiem spora, duża talia mniejszych kart, prawda, już w postaci graczy, bohaterów. Po dwie każdego typu, mamy dwóch wojowników, dwóch czarodziei, krasnoludy, elfy, niziołki. I jak się zaczynają potwory, to już lecimy całkowicie już na rozmaite, rozmaite stwory, które możemy, doppelgangery, wilkołaki, meduzy, yy, diabły, całą masę potworów. Te jakieś potwory mniejsze, które mogą występować w większych ilościach, są w większej ilości kopii również w zestawie, więc na przykład jeśli mamy tutaj szkieleta, to on nie ma tylko dwóch kopii, tylko jak widać tych szkieletów jest całkiem sporo, żeby mogły otoczyć w razie czego naszych bohaterów. Działa to w ten sposób, że oczywiście taką kartę wpinamy sobie w naszą podstawkę i w razie czego w trakcie przygody możemy nią po polu przemieszczać się. A teraz całe to, co najważniejsze jest w tym zestawie, czyli same pola. Pola są w wytłoczkach, tak jak tutaj widać, prawda, w wypraskach, z których możemy sobie wycisnąć je dopiero zostawiając kawałek tektury zupełnie niepotrzebny, i przychodzą w rozmaitych rozmiarach, zapakowanych w wielkie worki foliowe, worki strunowe. Pierwszy z worów to są największe pola, które teraz wyjmiemy, zobaczymy, co tutaj w środku, co one, jakie nadruki na nich się pokazują. Ok, czyli mamy te największe pola. Yy, od razu też powiem, że wszystkie pola, które tutaj mamy, które są w zestawie, są dwustronne. I yy, tu z jednej strony mamy taką szarą, prawda, wnętrze kamienne, z drugiej strony to jest już taka bardziej yy, właśnie w sepie jakaś pustynia spękana, sucha. Wszystkie pola, które tutaj są, ja jeden wyjmę z tej wytłoczki. Bardzo fajnie wychodzi, są głęboko nacięte, więc raczej chyba nie będzie ryzyka, że się uszkodzi jakieś pole przy wyjmowaniu. Wszystkie pola są z zaczepami puzzlowymi, prawda? Żeby po zestawieniu, po złożeniu jakiejś mapy dla nas nie przesuwała się na planszy. I po ułożeniu nasze szkielety czy bohaterowie mogą się na tym prezentować. Oczywiście sucha ścieralna, więc można zobaczyć, jak działa. Do zestawu, w razie czego, do tego, a propos suchościeralności, jest dodany mazak z gumką do ścierania. Oczywiście to jest taki drobiazg, lepiej chyba kupić zestaw wielokolorowy, ale Rysuje się, ściera, nie potrzeba nawet gumki, palcem, jak widać, można wszystko zetrzeć. Więc mm, mamy duże pola, prawda? To są duże pola, wszystkie są podzielone na standardowe kwadraty, czyli calowe, yy, używane właśnie na przykład w Dungeons and Dragons. Yy, osiem na osiem cali, osiem na osiem pól i takich pól jest tutaj kilkanaście. Nie chcę się liczyć dokładnie. I mamy te kamienne, prawda? I ich jest też kilka, trochę różniących się teksturą. Wszystkie z tyłu to jest ta taka pustynia piaskowa, prawda? Poza tymi naszymi szarymi kamieniami, też właśnie tak jak wspomniałem, różniące się teksturą, trochę bardziej już może nie jaskiniowy, bardziej to wygląda może jak wnętrze jakiejś świątyni. I z tyłu kolejny typ pustyni. Także wnętrze świątyni, tutaj trochę bardziej urozmaicone z pęknięciem, trochę mniejsze pęknięcia, większe dziury w środku planszy. I też mamy na przykład podłogę drewnianą. Tutaj akurat drewniana z dziurą i z drugiej strony już naturalne szare skały, możliwe do przygody w górach. Kolejna drewniana podłoga, tutaj już wnętrze bardziej z mozaiką. Kolejne, tu już mozaika na całego. Może to wnętrze jakiegoś świątynnego, kamienie po drugiej stronie. Kolejne jakieś kamieniaste wzory. I to są te największe pola, osiem na osiem. Poza polami osiem na osiem mamy w tym zestawie całą wielką, całą, cały wielki wór strunowy, pól cztery na cztery. I yy, aż tak dokładnie nie będę ich przeglądał jak poprzednie, dlatego że one jakby powtarzają częściowo wzory, które widzieliśmy tu. Yy, na jednej takiej wyprasce są zawsze dwa pola. Yy, najpierw zwykłe właśnie kamienne, z drugiej strony sepia i pustynia. I na samym dnie już uderzamy w stronę róż-, rozmaitych mozaiki, yy, drewna, a z drugiej strony kamieni i gór. Yy, samych tych pól jakby policzyć, prawda, to i nagle robi się bardzo dużo, ich jest spokojnie powyżej dwudziestu trzydziestu. Samych tych wielkości cztery na cztery. Jak się doda do tego wielkości osiem na osiem, to wydaje mi się, że naprawdę potężne lochy można z tego budować, z tego jednego zestawu. Kolejny wór strunowy, drugi mazak. Kolejny wór strunowy już zawiera w sobie korytarze. No bo jak budujemy lochy, to pokoje nie muszą być tylko i wyłącznie połączone z innymi pokojami. Fajnie by było, żeby można było zbudować wijące się korytarze, w których będą na naszych bohaterów zasadzkę robiły rozmaite potwory. Więc tutaj są pola dwa na cztery. dwa na cztery, z których będzie można budować wszelkiego rodzaju przejścia pomiędzy salami. E, trochę może brakuje jakichś bardzo wąskich korytarzy, e, szerokości jakby jednego pola, Ale po pierwsze ciężko by je było przypiąć używając tych wpinek puzzlowych, ale je można zawsze ograniczyć, dodając przejście i za pomocą mazaka na przykład zaznaczając, że jest to właśnie ściana tutaj i przejście, które tylko tędy mogą gracze się zmieścić. Także tych pól dwa na cztery na jednej karcie jest pięć. Kart też jest całkiem sporo. Wszystkie tekstury na tych polach są, no nazwijmy to takie same, prawda? Czyli te same wzory tekstur powtarzają się na wszystkich typach pól. Co mamy jeszcze w pudle? Bo to jeszcze nie jest wszystko. W pudle mamy jeszcze kilka też dużych wyprasek z trochę cieńszymi, bo tutaj ta tektura jest bardzo gruba. To jest rzeczywiście gruba, solidna tektura, którą troszeczkę mam wrażenie, że się już zgina i wypacza. Mam nadzieję, że na samych polach nie będzie tego problemu przy używaniu. Ale z cieńszej tektury do zestawu również są dodawane, też podzielone oczywiście na pola, czyli calowe pola, yy, rzeczy, które rozpadają się w rękach, rzeczywiście bardzo głęboko są nacięte, ale mamy tutaj na przykład wioskę, czyli nie musimy nic już mazać na samych polach, możemy zbudować sobie właśnie z tych wielkich pól osiem na osiem ogromne pole walki i po prostu część przykryć wioską, albo z drugiej strony dachem, czyli do wszelkiego rodzaju przygód w mieście to może być rewelacyjna sprawa, w której część budynków jest zakryta dachem na zasadzie takiej mgły wojny, czyli fog of war, gdzie gracze dopiero jak wbiegną do tego budynku, dach zdejmujemy i pokazujemy, co mamy przygotowane pod spodem. Yy, drzewo z drugiej strony z kolejnym dachem. To jest chyba jakaś dziura albo strumień i kolejne dachy, kolejna wioska, także powtarzają się jakby wzory, prawda? To nie jest tak, że są wszystko, wszystko jest yy, wyjątkowe i unikatowe. Tutaj mamy jakiś kamienny krąg, kolejne jeziorka, jakieś obozy i całą masą, masę dachów z tyłu. Nawet ciężko to pokazać, bo to się rzeczywiście rozpada w rękach. Nacięcia są na tyle fajne, że, że nie ma absolutnie z tym najmniejszego problemu. Także przygoda w mieście, może rzeczywiście walka w mieście być no, bardzo wyjątkowa, przygotowana zasadzka na przykład przeciwników, którzy czają się na dachach i w pomieszczeniach, które ukrywamy sobie pod tymi żetonami. To może być coś naprawdę fajnego. Te żetony zdejmę, żeby nam już trochę nie zaciemniały. Poza takimi żetonami terenowymi mamy całą masę, też kilkanaście, kilkanaście kart, też z tej cieńszej tektury, z elementami otoczenia. I tutaj mamy mniejsze rzeczy, też mniejsze, mniejsze elementy, takie na jedno pole, jednocalowe, takie jak łódki, skrzynie, posągi, wszelkiego rodzaju właśnie dziury. Z drugiej strony namioty, mniejsze drzewka, wóz z koniem, krzaki.
To to nawet ciężko mi powiedzieć, co jest, bo to na to wygląda, że to jest yy, fragment jakiegoś pola uprawnego, ale nie wygląda najlepiej, szczerze mówiąc, według mnie brzydka ilustracja, nie, nie, nie wygląda ładnie. Z drugiej strony coś ciekawszego, dach, dach się zawsze przyda, okej. Okay. I na kolejnych kartach też na przykład ogrodzenia. Ogrodzenia, gdybyśmy chcieli rzeczywiście nie używać tylko ścian, ale położyć znaczniki ogrodzeń, przez które gracze mogą przeskakiwać w trakcie pościgu lub chować się za nimi i ostrzeliwywać swoich przeciwników na przykład zza kamiennego murku. E, szafki, regały, łóżka, czyli wszelkiego rodzaju wystrój, który będziemy, czy na przykład schody ruchome, nieruchome, okrągłe, okrągłe schody, czyli wystrój na całego, który możliwe, że będziemy w trakcie naszych przygód używać. Karty przerzucę, bo tego jest naprawdę, naprawdę dużo. Jak widzicie, ekranów jest od groma. Z całą masą różnych rzeczy. Dachów chyba jest najwięcej. Powoli zbliżamy się do końcówki. Kilka jeszcze jest tutaj rzeczy, już takich fajnych, fajnych dodatków, które są e, pomyślane już bardziej o konkretnym systemie. Nie o każdym systemie, który, który używa map taktycznych, ale konkretnie o Dungeons and Dragons. Tu dostajemy na przykład żetony stanów, czyli yy, kto jest ogłuszony, przerażony, spetryfikowany oraz yy, czyste żetony oczywiście, żeby można było w razie czego nowe stany zaznaczyć sobie. Ewentualnie dying, kto jest umierający z zaznaczonymi kropkami na yy, ewentualnie testy niezdane. Yy, ten Death Saving Throw, tak? Yy, to odłożymy na bok. I takie śmieszne dosyć żetony, które służą z kolei do pokazania większego przeciwnika. Bo jak może pamiętamy, to przeciwnicy rozmiaru large zajmują wielkość dwa na dwa pola, prawda? Czyli jak chcemy wpiąć takiego przeciwnika large, no, załóżmy, że to jest właśnie wywerna, to używamy tego jako pomocy i do poruszania się. No, nie jest to najbardziej optymalne, bo już mamy dwa elementy, które musimy przesuwać na planszy, ale swoją funkcjonalność trzeba by przetestować. Wydaje mi się, że może mieć, mimo że będzie upierdliwe przez te żetony. Ja na pewno takiego rozwiązania fanem nie będę. Także mamy do przeciwników rozmiaru large, huge, gargantuan, tak, do e, wszelkich wielkości dedekowych. Ostatnia już... E, ostatni worek strunowy z ostatnimi wypraskami, to znowu z troszeczkę cieńszej folii. Już tutaj widzimy, że mamy żetony smoka. No, jak loch, to musi być smok na końcu i musi być odpowiednio zobrazowany, więc mamy cały wielki, wielki żeton bestii smoka plus drugi czysty, jakbyśmy chcieli sobie narysować jakiegoś potwora, może na yy, ostatniego przeciwnika w naszej kampanii, takiego final bossa. Yy, te żetony oczywiście też są z tego, tej trochę cieńszej, więc powinny dać się wpiąć. Tak?
I na przykład używając właśnie tej wypraski dla przeciwników rozmiaru Gargantuan zająć miejsce na planszy. I mamy tutaj jeszcze kilka, bo kilka, bo sześć suchościeralnych kart dla postaci graczy, gdzie mamy miejsce na imię, notes, punkty życia, hitpointy, tymczasowe hitpointy, yy, kości hit daje i to bodajże było przewidziane na jakieś bonusy. Nie pamiętam do końca, trzeba by zobaczyć, jak oni tutaj to opisują. Tych kart jest sześć, czyli w razie czego sześcioosobową sześcioosobowej drużynie możemy dać taką kartę na notatki do mazaka suchościeralnego. Yy, także to jest zawartość cała pudełka. Jak widać, jest wypchane po brzegi, waży dużo kilogramów, jest wielkie, ciężkie, z całą masą rozmaitych rzeczy. Ja to teraz usunę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak się zestawi kilka elementów ze sobą. Czy będą się przesuwały, czy będą się trzymały razem, czy się nam nie, nie, roz, nie porozjeżdżają. Bierzemy sobie tutaj, akurat pod ręką było drewniane, więc zróbmy w tym momencie z drewnianego elementu. Wyciągamy oczywiście z wypraski. Tak jak mówię, głęboko nacięte, nie wydaje się, żeby cokolwiek miało się zepsuć. Czy może kamienie? Czy może kamienie? Zróbmy kamienie, wyglądają, trochę odcinają się kolorystycznie. I tak. Spinamy to puzzlem. Trzyma się. Nie rozpadają się nawet jak przesuwamy, co jest dużym, dużym plusem. Puzzle są dosyć luźne, więc też nie uszkodzimy tego przy, yy, przy składaniu samych elementów. To dla mnie akurat jest plus. Niektórzy chcieliby, żeby to było idealnie do siebie przylegało, ale według mnie jak przylega idealnie, to właśnie jest ryzyko, że przy zestawieniu coś się zepsuje. Yy, poza tym lewa, prawa strona zawsze jest inny trochę kształt tego, tej tektury. Co widać tutaj, prawda, że jest ona luźniejsza, dlatego że jest jakby w drugą stronę położony. Yy, jeśli go włożymy w tą samą stronę, to jest to trochę, trochę solidniej. Wydaje się, że się trzyma. I mamy nasze postacie. W tym momencie szkieleta, kościotrup, który może być spokojnie przesuwany. To trzyma się solidnie. Nie trzyma na tyle mocno, że uszkodzi kartę w trakcie użytkowania, ale trzyma na tyle solidnie, że możemy podnieść i raczej nie spada. Elementy kładzione, no to jest już folia o folię, prawda? Jak ktoś trąci, to się przesunie. Niczym nie jest przymocowane, więc trzeba w razie czego naszą drużynę pilnować, żeby w razie czego elementów, które przygotowaliśmy do przygody, nie przesunęli. Wszystko trzyma się dobrze. Mazakiem można znaczyć elementy, które chcemy wyszczególnić lub podkreślić. Oba mazaki są czarne w zestawie. Jak widać, cały zestaw, tak jak wspomniałem, jest monochromatyczny, więc pasują. Także jest taki kawał dużego pudła, z którego możemy zbudować sobie mapy do przygody. No i co ja o nim myślę? Jak ja bym go ocenił? Ja bym go ocenił bardzo dobrze. Dla mnie to jest zestaw na taką solidną piątkę. Z kilku powodów. Przede wszystkim estetyka tego, że to jest czarno-białe. To podkreślę jeszcze raz, ja, to jest moja, wewnę- moja subiektywna ocena, dlatego że ta estetyka czarno-białych elementów mi odpowiada, mi pasuje. Między innymi dlatego, że jest to dla mnie narzędzie, które ma pomagać w trakcie sesji, a nie jakby kraść spotlight, nie być najważniejszym elementem na przygodzie. Więc mi nie przeszkadza to, że jest to wszystko czarno-białe, stonowane, lekko wręcz może powiedzieć, że takie wybielone. Dzięki temu nie jest najważniejszym elementem na stole, prawda? Ale jest, jest widoczne, doskonale widać też, co na tym piszemy. Dzięki temu, że są takie jasne, właśnie wybielone te plansze w jasnej kolorystyce, to każda kreska, którą postawimy, jest doskonale widoczna, co mi się bardzo podoba. Podoba mi się, że wszystko, wszystko, co dostajemy w zestawie, jest suchościeralne. Więc wszelkiego rodzaju notatki, które chcemy nanieść na nasze karty, na postacie, na plansze, na planszetki z notatkami, tak? Możemy spokojnie wpisać i nawet palcem albo dodanym do elementu gumką zatrzeć. Super. Szkoda troszeczkę, że jest tak, jest tutaj sporo elementów, które są przewidziane bardzo pod Dungeons and Dragons. W tym sensie szkoda, że chciałbym tego użyć też do innych systemów, nie tylko do dedeków, ale też może na przykład do Forbidden Landów, które kładą mocny nacisk rzeczywiście na badanie lochów. Ja się chcę składać lochy z tych elementów. No i wtedy nie wykorzystam wszystkich żetonów, nie wykorzystam na pewno części potworów, część będzie musiała być umowna, bo te potwory znamy z bestiariusza dedekowego. Są w razie czego puste pola, więc można spokojnie zaznaczyć, napisać, opisać, stwierdzić, że to jest przeciwnik, o którego nam chodziło, więc to nie będzie większy problem. Ja, jeśli pozwolicie, to jeszcze tylko, tylko jedną rzecz zrobię. Produkt jest na piątkę, nie na szóstkę, dlatego że nie jest idealny. Właśnie z kilku takich drobnych powodów. Między innymi duży bardzo nacisk na dedeki, a nie wszyscy grają tylko w dedeki. Yy, oczywiście nie, nie mówię o tym, żeby używać tego do systemów, które nie mają w ogóle nacisku na walkę taktyczną. Druga sprawa to to. Yy, pomysł jest do Dungeons and Dragons potrzebny, prawda? Bo potwory większe zajmują więcej miejsca i trzeba wiedzieć, gdzie on się zmieści na planszy. Ale w momencie, kiedy układamy na polu jakieś elementy plus potwora, to przesuwanie potwora nie tylko przesuwa wielki element nad nim, ale przesuwa wszystko pod nim.
I to, ja rozumiem, że starali się to rozwiązać jak najlepiej mogli i widać dzięki temu, no ale trzeba się pilnować i w, w dużych emocjach, w walce z ogromnym smokiem może się zdarzyć, że niestety uderzymy, przesuniemy, przewrócimy coś, czego nie powinniśmy przesuwać i mistrz gry będzie musiał cofać, poprawiać planszę tak, żeby wyglądała dobrze. Albo powiedzieć, że smok uderzył rzeczywiście w ten namiot i przesunął go, zniszczył, co też jest fajnym wyjściem. Pól jest bardzo dużo, są solidne, ładnie się trzymają ze sobą, wszystko jest dwustronne, można z tego złożyć naprawdę ogromny loch. Na tyle duży, że spokojnie na przykład na moim stole do gier R P G się nie zmieści. I to jest kolosalny plus takiego zestawu, że wystarczy na wiele, wiele przygód. I doda tego taktycznego narzędzia do systemów, które tego potrzebują lub nie potrzebują, lub po prostu działają, mają pod to mechanizmy, które chcemy wprowadzić. I pozwoli graczom, którzy mają zacięcie i chcą się pobawić na planszy, poprzestawiać swoje figurki, w pełni wykorzystać możliwości tego typu gier. Zestaw jest ładny, estetyczny, elegancki, daje dostęp do aplikacji i daje właśnie całą masę pól, plansz, żetonów i w sumie czego tylko dusza zapragnie. Oceniam go na pięć. I dziękuję bardzo.